Na tegorocznych jubileuszowych targach Trako przedstawiamy modele rozwiązań naszych, które proponujemy na rynku polskim i nie tylko, i w krajach byłego Związku Radzieckiego, w formacie 1 do 1, czyli wszystkie modele, które Państwo widzicie, to są rzeczywiste nasze wyroby produkowane w Polsce, w fabryce w Katowicach. Proponujemy rozwiązania dla konstrukcji bezpodszybkowych, dla kolei, dla metra. Proponujemy rozwiązania przejazdów w poziomie szyn, nawierzchni przejazdowej w poziomie szyn i proponujemy również rozwiązania mat wibroizolacyjnych dla konstrukcji podszybkowych i bezpodszybkowych. Na każde nasze targi zapraszamy studentów, kontaktujemy się ze wszystkimi politechnikami polskimi, które mają wydziały kolei żelaznej czy dróg żelaznych i profesorowie wyznaczają najlepszych 5-10 studentów, których my zapraszamy do siebie i mają możliwość zobaczyć targi, zobaczyć branżę, zobaczyć cały biznes, duży biznes kolejowy, no bo tutaj na Trako są wszyscy znaczący gracze i mają możliwość rzeczywiście też zobaczyć nasze rozwiązania, tak jak powiedziałem, w wielkości 1 do 1. My od wielu, wielu lat tak w tym obszarze działamy. Mamy w grupie naszej projekt, który powstał właśnie w oparciu o relacje biznes-nauka. Jest w naszej grupie spółka Neox. To jest właśnie świetny przykład na to, że można w oparciu o nasze świetne zaplecze naukowe, o kadrę naukową, doprowadzić od pomysłu do wdrożenia, do opracowania linii produkcyjnej, do opracowania technologii. Także działamy w tym obszarze i bardzo ściśle współpracujemy z nauką.